A jak wspominasz ten udział w tym programie? Fajna przygoda, czego ty się tam nauczyłaś?
Fajna, wiesz, fajna, fajna, fajna. Wiesz co, ja się nauczyłam jednej fajnej rzeczy tak naprawdę od Michała, bo dawno się nie widzieliśmy, spotykamy się czasami gdzieś przypadkowo na jakichś imprezach muzycznych, <clears throat> ale on mnie nauczył jednego, szacunku do publiczności.
Mhm.
<clears throat> Tego mu nie można odmówić. Zawsze taki był i zawsze powtarzał, że on może spełniać swoje marzenia i żyć dzięki swoim marzeniom, tak naprawdę dzięki swojej publiczności. I zawsze rozdawał autografy, pamiętam, po koncertach do ostatniego fana. I bardzo kładł na to nacisk i ja też staram się, dlatego że wiesz, no ja mam taką świadomość tego absolutną, że gdyby nie publiczność, to nie byłoby Pauli, dla kogo miałabym śpiewać i kto tak naprawdę słuchałby tych piosenek. I zawsze powtarzam, że ten taki moment, kiedy artysta uwierzy w to, że jest gwiazdą, że jest wielki, to jest ten ostatni jego dzień, wiesz, to jest taki gwóźdź do trumny.
Paula, no głos...
Pokora, wiesz, pokora, pokora, jeszcze raz pokora.
Mhm. Głos to ty masz, dlaczego nie poleciałaś do Ameryki, do jakiegoś talent show? Sarah James teraz cię zgłosiła.
Mhm.
Dlaczego ty nie chciałaś za granicę lecieć?
Wiesz co, bo ja nigdy nie myślałam, wiesz, ja nigdy nie myślałam o tym, nigdy gdzieś nie widziałam siebie za granicą i chyba dlatego, wiesz, jakoś tak zawsze myślałam o Polsce, tak szczerze po prostu, wiesz, bo szczerze tobie mówię.
Mm? Mm?
Nie. Poza tym, wiesz, wydaje mi się, że młodzi ludzie mają chyba, ja widzę po swoim synu, on ma 14 lat i oni są, jeżeli mogę tak powiedzieć, takimi obywatelami świata, tak, i mają takie po prostu inne, nie wiem, inne myślenie zupełnie.
Świata.
Adaś mój ostatnio mówi do mnie, wiesz mamo, ja bym chciał zostać wynalazcą i znalazłem taką szkołę po szkole średniej i ona jest w Emiratach Arabskich albo w Stanach, wiesz, nie ma dla niego granic, wiesz. A dla mnie, no to wiesz, ja się urodziłam w małym mieście, no to Warszawa to było tak jak teraz on chce polecieć do Stanów Zjednoczonych.
Mm? No to super, wszystko wiem.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Ja również ci dziękuję.
Do zobaczenia.
Pa.